Zobaczcie, co znajdziecie w chińskim Mi Store. Oczywiście sekcja samochodów, ale to nie jest najważniejsze. Chodźmy na akcesoria. A tutaj dzieje się naprawdę dużo. Urządzenia do masażu, aktywne poduszki, głośniki. Mamy oczywiście sekcję z lampkami. Ceny 199 juanów, każdą cenę dzielicie na pół i to jest cena w złotówkach, czyli około 100 zł za lampę. Sekcja higieny jamy ust, szczoteczki za 70 zł, irygatory, kubki i te zwykłe za 25 zł i takie smart. Na przykład ten kubek jest w stanie utrzymywać temperaturę waszego napoju, go ładujecie i zawsze macie gorącą herbatę i on kosztuje 75 zł w Chinach. Czajniki 75 zł, drugi czajnik za stówkę. Mamy oczywiście blender od Xiaomi, mamy urządzenia do uzdatniania wody, sekcja kucharska. A tutaj airfryery, mamy oczywiście ryżowary, z których Xiaomi słynie, od 249 juanów, coś a la kombiwar, to też kosztuje okolice 150 zł. Mamy oczywiście kuchenkę indukcyjną, kosztuje dwie stówki. Mamy także sekcję z golarkami, golarka od 45 zł, mniejsze, większe, przenośne do włosów i do brody, no do 200 zł. Jest także sekcja samochodowa, głośnik, krótkofalówki, mamy oczywiście ten słynny fizyczny pasek z przyciskami, który montujecie pod ekranem, komputery. Tego w Polsce też nie mamy. Tutaj komputer Xiaomi kosztuje w okolicach 2 i 2,5 tysiąca złotych. Mamy oczywiście telefony, smartwatche, ale to nie jest najważniejsze. Na górze jest smart home. Tutaj mamy smart gate, czyli inteligentne klamki, domofony, kamery. Tutaj dalej inspiracja Amazon Alexą, czyli inteligentne głośniki. Mamy lodówkę od Mijia, lodówka taka duża, oczywiście łącząca się z apką, kosztuje 2000 zł. Mamy też tańszą odmianę lodówki za 1500 ziko, filtry powietrza, wentylację i moje ulubione urządzenie combo, czyli pralko-suszarka w jednym. Macie dwie komory, w jednej pierzecie, w drugiej suszycie i to kosztuje 2,5 tysiąca złotych. Zwykła pralka Xiaomi kosztuje mniej niż tysiaka, także no to robi duże wrażenie. Sekcja suszarek i oczyszczaczy, natomiast też zobaczcie, ile kosztują tutaj podstawowe akcesoria. Kabelki po mniej niż dwie dychy, ładowarka GAN za 50 zł, ładowarki samochodowe za 35 ziko, powerbanki do wyboru do koloru od 35 zł do takich bardziej zaawansowane w okolicach stówki. Proszę bardzo, 20 tysięcy mAh, 22 W za 70 ziko. Tutaj powerbank 165 W, 10 tysięcy mAh za stówkę. Akcesoria do karaoke, głośniczki po 100 zł, mamy pompkę, mamy selfie sticka, no i ciśnieniomierz od Xiaomi za 100 zł, przenośną drukarkę za 4 stówki, golarka do ubrań na USB-C za 20 zł. Są także dozowniki do mydła, oczywiście smart waga Xiaomi tutaj kosztuje 5 dych w Chinach, znane już wszystkim wkrętaki, no i smart przełączniki za 70 zł. Smart okulary od Xiaomi kosztują w Chinach 250 zł. Mamy także dozowniki zapachu, jest tutaj w czym wybierać, a ceny są wręcz śmieszne.